This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Siemanko, siemanko, z tej strony Kukson, w kolejnym odcinku na tym kanale. Zostawcie suba z dzwonkiem, łapki w górę, tam na dole. No co, yy, napiszcie w komentarzu, jak wam minął dzisiaj dzień w szkole, czy w pracy, o której oglądacie film. No i co? I tak, yy, z, z rzeczy takich informacyjnych. W poprzednim odcinku robiliśmy yy, ten wiatrak tutaj i się niestety nie udało. Też na końcu oczywiście tego odcinka. Wcześniej walczyliśmy tam, wojna była największa potyczka. Nie, to w ogóle jakieś wskazówki, no nic to jest. No, robiliśmy o tutaj ten wiatrak. No i poza odcinkiem przyszedłem tutaj, co nie, na ten wiatrak. Zobaczymy sobie, jak tutaj yy, pójdzie. No i co? Lecimy do góry. To jest bardzo... Cześć, co zrobiłem? Czekaj, czekaj, co tu się stało? A, to jakaś pon jakiś ponton. Ale to jest bardzo, bardzo proste będzie. Bo to jest stówka, co nie? Nie robiłem tego w ogóle. Ale to jest poziom trudności sto chyba, tak? To się nazywa, czy poziom trudności sto. O, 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 już, już. Się Andrzej Bable rzeczy dzieją. Że ja spadam na tak prostym parkurze. Stetko, tam zrobiliśmy, wcześniej zrobiliśmy sto pięćdziesiąt, wcześniej. Dużo wcześniej. Zrobiliśmy sto pięćdziesiąt. Więc nie widziałbym problemu, dlaczego mielibyśmy nie zrobić stówki, co nie? O. Tu sobie wejdziemy pięknie po drabince. Cyk. Otwieramy. Dzisiaj sobie porobimy zadania główne, tak mi się wydaje, to będzie fajny pomysł. Wcześniej cały czas robiliśmy jakieś eksploracje albo co. No i dobra. Pięknie. Kolejna osada, więc jest zajebiście. Ale teraz ci budują, co nie? A wcześniej... Wcześniej y, tam się nie budowali. Jeszcze muszę Coastera wziąć. Wiadomo. Piękne wspomnienia. Od Parisa Platynowa. Każdy chyba to pamięta. Wiatrak Olcha. O, o, o! Czyżbyśmy mieli nowy ten? Gdzie tu mogę spaść? O tu.
Klasa. Bezpieczna strefa.
Dzieciaki nie dostaną dziś kolacji.
Więc pogadamy z kimś, to jakiś handlarz. O, jest. O wilku mowa. Co ty masz? Dobra, do sprzedania. O! Dwukrotność, znaczy dwukrotność. To jest co mamy. Na pewno chciałbym... O kurde. Kupić złom. Cały złom chciałem kupić. Puszki nie potrzebuję za... Stosowanie broni metalnej to jest gówno, jakieś szmaty. Dobra, szmaty kupimy w sumie za a, dwieście siedem. Żywice. O, żywice potrzebowaliśmy. Dobra, to do maksa kupimy. Pigmenty się na pewno przydadzą, to weźmiemy dwa, to w sumie jak nic. Tego mamy trzysta dwadzieścia siedem, zapłacimy, nie ma problemu. Ciężarki, modyfikacje broni. Dobra. Wiadomo, części elektryczne to wiadomo, że bierzemy. I utleniacze weźmiemy tak. Trzy, tak? Wystarczą. Wystarczy nam tyle utleniaczy, ile mamy? Wytwarzanie, utleniacze. Nie, to weźmiemy dziesięć, jeszcze pięć weźmiemy w takim układzie. pięć i tam leczonko weźmiemy. pięć, no trochę przesadziłem. O. Z plus pięć utleniacze. Tego weźmiemy do końca, trzysta, więc nie zapłacimy, ale ale zawsze warto, co nie? Co sobie sprzedam? Sprzedam sobie tą broń. Wszystkie takie gówniane broń sobie sprzedam. O. Coś takiego, co to w ogóle jest? Skąd to się wzięło? Dobra, tą pałkę zostawimy.
To nie Widziałeś
Znaczy, na, na, na zaś, tak? Na zaś. Nie mam tu z kimś pogadać, jakiegoś questa na dole.
Fatalnie. Wpierw susza, potem
Żadnego questa tu nie ma, serio.
Pamiętasz, co mówiłeś ostatnio?
Dobra, zobaczymy.
Nic a nic. Ja też nie. Myślałam, że przypomnisz. Musisz się ogarnąć.
Nic? Nic, dobra. No to co? Idziemy sobie tu z handlarz. Cały czas, co nie?
Człowieku, ale chce mi się pić.
O, ulecz. Ulecz? Tak to działa, że się teraz leczy, czy co? Serio? Czekaj, zobacz jeszcze raz, bo nie widzę. Ty, serio to tak działa, że się leczę? Uzupełnienie wody.
Każdemu powtarzam, że musimy
Ale to zajebiste w takim układzie. Nic już, więcej nie dam rady, ile trwa już pięć minut odcinek, a dalej gówno zrobiliśmy tak naprawdę. Dobra. Lecimy. Dam radę to przeskoczyć? W sumie... O, już się leczę. Co się dzieje? No patrzę.
Znaczy przecież trochę. Ty, to jest ten gigant, dobra. Może sobie stąd wyjdziemy jednak, to będzie lepszy pomysł, mieliśmy robić misje główne. Dobra. Cięcie. No, jesteśmy z powrotem, już w ogóle śmieszna sytuacja, bo akurat przyszła do mnie pani fryzjerka, bo muszę ściąć te kłaki wreszcie, te, te, te długie kłaki zarosły mi. I właśnie przyszła pani fryzjerka i mama mnie wołała. Dlatego w ogóle zapomniałem wtedy yy, zatrzymać gry, co nie? I zatrzymać gry. No i zaatakowałem, ja nie zginąłem, dobra. To widzimy się Widzimy się, jak dojdę do tego miejsca. Dobra, wracamy. Ogólnie tak, co się stało podczas drogi? Spotkałem ziomeczka mm, takiego, którego musiałem zabić i musiałem z nim trochę, za nim trochę pobiegać. Dostałem dwieście punktów do armoru i mamy yy, punkty. Co zrobimy? Szybka wspinaczka, umiejętność parkura, proszę szybciej pod krawędzie w górę i na boki. Wsad krawędzi, nie wiem. Bezpieczne lądowanie, zwiększa wysokość, z jakiej możesz spaść i nie unikać obrażeń, nie? Podwójny skok. Nie wiem, czy tego nie wezmę. To jest całkiem spoko. Pęd. Nie, pęd jest średni. Skok z obrotem, o. To musi być zajebiste. Ale ciężkie. Skok po lądowaniu, nie, to za słabe. Skok z krawędzi. Weźmiemy podwójny skok. Jak to działa? Na jakiej zasadzie to działa? Weźmiemy sobie to. A, że jak? Że tak? Dobra, ja sobie to ogarnę i zaraz weźmiemy tego questa i tam pójdziemy sobie pohandlować. Dobra, już sobie ogarnąłem, to po prostu przez przeskakiwanie przez jakąś przeszkodę trzeba spację dołożyć i wtedy się wyżej wybierz.
Taki z niego dupek.
Dobra, rozmawiałem z byle kim.
Wszystko w porządku? Słychać was na kilometr.
Nie twój interes!
Przepraszam za...
Monia! Mówi Monia Liza.
Przepraszać to będziesz Teodora. Znajdź go natychmiast, bo inaczej...
Monika! Może tak będzie lepiej?
Nie mów mi, jak będzie lepiej, ale ostrzegam. Radzę ci wyciągnąć stamtąd Teodora.
No weź, naprawdę tego chcesz?
Myślisz, że życie teraz jest przejebane? Zobaczysz, co ci zrobię, jak Teodorowi stanie się krzywda.
Hmm.
Kim jest Teodor?
Teodor to najgorszy skurwysyn na całym bazarze. Powinien gnić w więzieniu S P.
Pierdol się, Will! To mój chłopak, nie twój.
To co się stało, że tak będzie lepiej?
No, pochwal się, Will!
Ja nie mogłem patrzeć, jak to bydlę chodzi z moją siostrą i...
Will zwabił Teodora do ciemnej strefy, a teraz ma tam zapierdalać i go wyciągnąć!
Monika, czekaj. Jesteś pielgrzymem, tak? Tam jest pełno chemikaliów. Kurde, Teodor pewnie jest już martwy. Chcesz, żebym też zginął? A jeśli jakimś cudem znajdę Teodora, to ten gnój mnie zabije. Pielgrzymie, mógłbyś wyciągnąć stamtąd tego bydlaka? Proszę.
Sam powiedziałeś, że jak wróci, to cię zabije.
Nie mam wyjścia.
Jest coś jeszcze. Jestem w ciąży, rano się dowiedziałam. Teo jeszcze nic nie wie.
O, no dobra. Zobaczę, co da się zrobić.
Mieszka w budynku przy Old Shambles Street, jakieś dwieście metrów na północ stąd. Teodor powinien być na pierwszym piętrze. Zaczekaj do nocy, będzie łatwiej. Oby się gdzieś zaszył z daleka od tych gryzoni.
I jeszcze jedno. Bardzo kocham Teodora, ale on naprawdę potrafi być niebezpieczny. Uważaj.
No to ciekawa, ciekawa historyjka. Bardzo fajna podmisja poboczną swoją drogą. W sensie nie chodzi jakby o... Bardzo fajnie. Źle to może ująłem. Nie chodzi mi, że bardzo fajnie, że tematyka. No tematyka mam w sobie w dupie, ale... No zadanie domowe. Czemu domowe? Co ja gadam? Zadanie jak zadanie poboczne, nie? Czyli dojdź, pogadaj, zabij albo coś tam jest. Dobra.
Właściwie tylko wtedy się uśmiecha.
Zacznę sobie tutaj, szybki tradzik jakiś. Wytwarzanko, przyda się, bardzo się przyda. Idziemy odebrać tę misję główną.
Zamierzasz sam.
Szybko, co ty masz na sprzedaż? O! O kurde! tysiąc czterysta, ale bym to kupił. I właśnie nie wiem, czy tak nie zrobię. Masz jeden utleniacz. Złom dwadzieścia trzy, bierzemy. Przewody nie są potrzebne na razie. Pióra, ostrza. Ostrza weźmiemy. dwadzieścia siedem. Żywica. Żywicę weźmiemy. Do trzydziestu tak naprawdę. No to zabierzemy artefakt. Pewnie, że bierzemy. Chcieliśmy znaleźć coś zajebistego, to mamy. Klasa, tutaj ten już nic nie ma. Chociaż tutaj do niego może też kupić pigmenty, jakiś o, alkohol to weźmiemy. Alkohol zawsze fajny. Jakoś ciekawa imprezka się przyda. Pigmenty.
To się przyda na pewno. Przecież z tym alkoholem to żartowałem, że nie było. To był żart. Nie bierzcie tego na serio.
Może dla ciebie. Ja swojej unikam.
Dobra. Najwyżej to się wytnie. Dobra, lecimy już do tego. Bo to misja główna. Dobra, widzimy się, bo trochę to metrów jest, więc widzimy się, jak już dojdziemy na miejsce. Ty, widzę, patrz co znalazłem. Tutaj mamy coś takiego i mamy dwa inhibitory do zdobycia. Dobra, to, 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 to jest proste, bo wcześniej jak było trudne, to było na czerwono, to jest na biało, co nie? Dobra, w nocy. To za, za, ogarniemy to w kolejnym odcinku najwyżej. W kolejnym, następnym odcinku sobie to ogarniemy. Nie teraz. Nie tracić czasu, bo obiecałem, że dzisiaj będziemy robić misje główne. Trzeba je ogarnąć. Dobra, no to co? Po raz kolejny trzeba powiedzieć, że widzimy się później, żeby nie tracić waszego czasu. O, idziemy, idziemy i kolejne misje poboczne do ogarnięcia.
Bo mnie nie rozumiesz.
Lecimy. W końcu.
Istotą przetrwania? O czym ty mówisz?
Chcesz się dowiedzieć? Zamknij oczy.
Hmm.
W życiu któraś z was może... może mnie dźgnąć.
Ona pewnie by chciała.
Przestań, Diane.
No to co, zamykam oczy.
Istotą przetrwania? O czym ty mówisz?
Chcesz się dowiedzieć? Zamknij oczy. Co czujesz?
No, e, słyszę odgłosy.
No, co jeszcze?
O, o, coś cuchnie.
Właśnie. Zapach. Impulsy wędrują prosto do układu limbicznego. Uruchamiają emocjonalną odpowiedź, wspomnienia, dobrostan umysłu.
Ale to pachnie... To pachnie gównem.
Czego się spodziewałeś? Myślisz, że czym ludzie teraz nawożą?
Za dużo szczegółów.
Wybacz.
To kim jesteś i co tu robisz?
Przed upadkiem pracowałam w firmie produkującej perfumy. Cieszę się, że moja aktywność zawodowa przypadła na czas, kiedy świat pachniał całkiem przyjemnie. Wszystko wróciło do normy, więc pomyślałam, czy mogę to zmienić? Jaki zapach uszczęśliwiłby ludzi w tym okropnym świecie?
Mam nadzieję, że taki smród nie jest dla ciebie istotą przetrwania.
Jasne, że nie. Mam świetny pomysł na nowy zapach. Ludzie zapłacą fortunę, żeby go powąchać. Nazwałam go Ostra Jazda. Jest niemal gotowy. Potrzebuję złomu na nutę serca.
A nutę serca?
Tak, środkowa nuta perfum, złom i lawenda. Tego mi brakuje.
A, jasne. Złom i lawenda. Idealne połączenie.
Nyra bardzo stara się być kontrowersyjna.
Przynieś mi składniki, a zdradzę ci tajemnicę mojego przepisu.
Naira potrzebuje też lawendy do perfum.
No to co, dalej?
Hmm, to ma już więcej sensu.
A, to jednak nie, to jednak jej nie damy.
Masz nosa?
Złom. Naira go potrzebuje.
Zobaczymy w ogóle, ile tego złomu musimy jej dać. No to spokojnie, ale... No ale to nie teraz, to nie teraz, na spokojnie. To teraz sobie damy to.
Ach, oby to nie była strata czasu.
Wiadomo se...
Perfumy ze złomu brzmi jak jakiś absurd.
Idziemy szybko do tego miejsca. No i po co? Kolejny raz się widzimy, jak to ogarniesz. Dobra, y, tutaj znalazłem jakby jakąś taką osadę, więc sobie y, zobaczę, jakie fajne rzeczy mają, albo jakieś questy, to y, jakby wznowię nagranie. Najwyżej, żeby was nie zanudzać po prostu. No tutaj laska na przykład ma o, jakieś wzmocnienie. O, przynajmniej te wartościowe przedmioty. Ciśnięcie. To by się przydało sobie zrobić. Dobra, to to ogarniemy. No w ogóle jeszcze nawet nie mam łuku, żeby móc zrobić strzały, co nie? To mamy. Tego nie mamy w sumie. No to co, no to robimy to, dobra.
Sytuacja między renegatami a
Idziemy dalej. Hmm. Co to może? Tego nie kupię, bo za drogie. To bym kupił. No ale nie wiem, czy też nie będzie za drogie dla nas. Raz. I kupimy dwa razy. Eee, dobra, do końca. Sprzedaj. No to sprzedamy się.
Mam tu najlepsze fanty w okolicy.
Wyrówna.
Dobra, lecimy dalej. Są jakieś questy może. No to jest ogólnie miejscówka z ostatniej misji głównej tak naprawdę, więc muszę sobie pogadać z tymi ludźmi.
Hej, gdzie tu można coś zjeść?
W kantynie! W naszym obozie mamy kantynę i lazaret.
Jak w wojsku.
Nie jak w wojsku. Tu jest wojsko. Kiedyś zaprowadzimy tu kurwa porządek. A ty to kto?
Jestem kurierem. Kursuję między strefami.
Pielgrzym!
Otóż tak.
Trzeba mieć jaja, żeby się tak szwendać.
Idziesz, Maciek?
No. Gadane było trochę. No i dobra, w sumie po co gadać, popatrzyłem kolejny.
Macie alkohol?
Czasem się trafia. Ja znalazłem butelkę w czasie patrolowania piwnic.
Czyli patrolujecie cały rejon.
Ktoś to musi robić. To dzięki nam miasto jeszcze się trzyma. A ty co? Chcesz dołączyć?
Hmm, na razie chyba nie.
Nie lubię słuchać rozkazów.
Samotnik, co? Ha, nie zapominaj, że w kupie siła.
Radzę sobie.
Pewnie, że tak. Na pewno.
Obywatelu, nie możesz tu przebywać. Jeśli potrzebujesz pomocy, udaj się do dyspozytora.
To już nie jest chyba, nie? Dobra. No zobaczymy w sensie to miejsce, co to jest w ogóle. No tutaj nas przesłuchiwali ostatnio. No to nie jest w sumie, nie? Nic takiego ciekawego, dobra. Powiem się z tym ziomkiem. No. Ale no co, cóż zrobisz, nie? Dobra, lecimy do wyjścia szybciutko. I idziemy do tej misji głównej. Dobra, widzimy się jak dotrę. Ty, no nie wytrzymam zaraz. Przeszedłem pół metra i automatycznie, automatycznie wiatrak się pokazał. No przecież jak wcześniej chciałem y, zrobić misje główne. Nie, no po co? Po co komu misje główne? W sensie bardziej o to chodzi... Nie, inaczej, źle powiedziałem. Jak wcześniej chciałem szukać jakichś dodatkowych rzeczy, sobie jakieś właśnie takie wiatraki, czy jakieś y, różne takie poboczne misje. Zero. Totalne zero. A teraz? A teraz, no po prostu jedna na drugiej. Dobra, szybko to ogarniemy, bo widzę, że to... O, poza tym w ogóle też do niego mamy iść.
Nie lubię, jak ktoś się do mnie podkrada.
Ja pier spadłem, serio. No, w ogóle to jest też misja główna, tak by the way. Co mieliśmy ogarnąć, dobra. Też tam wchodzimy. Pierw sobie ogarnę ten, yy, ten wiatrak, bo boję się, że jeśli... Jeśli... Yy, gdzie on tu? Aha, tutaj, dobra, jeśli ten... Jeśli yy, pogadam z tym ziomeczkiem, to mogę nie mieć już tego wiatraku możliwości. Można na przykład uderzyć czy coś i zabrać w jakieś dziwne miejsce.
Więc chciałem tak się zabezpieczyć i po prostu to ogarnąć szybciej niż... niż... No szybciej po prostu, co nie, niż z nim pogadam, dobra. No już jest ogarnięte, więc szybko sobie też pominę i, i tyle. Łatwiutko. Wymijamy żaróweczkę. Dobra, szybko też pomijamy to. To już widzieliśmy milion razy. O, ale ładne całkiem to wyszło. Wow! Pięć, odblokowano tylko konstrukcja na tym. Dobra, pogadam sobie z nim.
Hubert?
Gdzie tam? Też czekam na Hubiego. Kolejka jest.
Dobra, wiesz kiedy będzie?
Może za godzinę, może za dwie. Z chujowym Hubim nigdy nie wiadomo. Ale bimber to ma najlepszy. Także warto poczekać.
Uff, no to chyba poczekam.
O tym właśnie mówiłem. Nie wiem, gdzie teraz wyląduję, ale... O, jednak tutaj, więc... Więc myślę, że bym mógł zrobić.
Hej, Hubert?
A kto pyta?
Klient. Chce coś kupić.
Hej, to ty jesteś ten nowy, którego chcieli powiesić.
E, Hubi, masz specjalnego klienta. To ten pielgrzym z bazaru.
Czekaj! Chcę tylko coś kupić. Czyli to był Hubi, tak?
Ta, zdaje się, że miał pilne spotkanie z innym klientem.
No, no, nie wiem, nie byłem tylko takiego.
Powinieneś teraz zacząć ścigać?
Tak, jasne.
Jak ci mija dzień?
Hakon, on ucieka!
Cały Hubi. Czekaj chwilę.
Dobra, nie, właśnie o tym mówiłem.
Widzę go. Biegnie na północny wschód.
Właśnie o tym mówiłem, że mógłbym nie, nie mieć możliwości już tego zrobienia, więc to zrobiłem.
Szybciej, Aiden. Prawie go miałeś.
No, faktycznie go prawie miałem. Prawie miałem, żeby... Żeby nie wiem co. Szybko to ogarniemy. Łatwiutko, bo ja wiem, że jestem szybki. Jestem szybkością! Jakby to powiedział Zygzak McQueen. Ty, to już pięćdziesiąt... Ej, no nie blokuj się, halo! Ale zwali-, ale zwaliłem. Na szczęście nie biją. Chłopaki, nie teraz takie zabawy. trzydzieści metrów. No to ich...
Hakon, nie ma go!
Niemożliwe. Przecież go widziałem. Gnojek się pewnie przyczaił. Rozejrzyj się. Czekaj, widzę go. Wspina się. Widzisz budynek G R E? Włazi na dach.
Dobra, nie wiem, czy teraz ogarnąć, czy kiedy.
Przygotuj się!
Dobra, nie teraz. Miał być teraz misje, misje główne, co nie? No to robimy misje główne. Hmm. Tu sobie podskoczymy. Dobra, uleczymy się. Też widzę tutaj może łatwo inhibitory sobie ogarnąć, więc coś sobie później ogarniemy. Nie, tutaj nie, wskoczyć tu, wskoczyć. Ja mam dwadzieścia pięć minut odcinka. No chyba, że wskoczymy tam i jeszcze zrobimy w kolejnym odcinku. Możemy ogarnąć. Bo też się bardzo spieszę na trening.
Cholera, zgubiłem go. Na pewno jest na tym dachu. Znajdź go.
Ja bym go nie znalazł. Detektyw Kukson wkracza do akcji w Ochocku.
Hubert! Chcę tylko pogadać!
Zostaw mnie, ja nic nie zrobiłem.
Pogadamy się z ziomeczkiem.
Nie rób mi krzywdy, ja nic nie wiem.
O czym? Jeszcze cię o nic nie spytałem.
Ja o niczym nic nie wiem, przysięgam.
Podobno jesteś paserem, hm?
Paserem w życiu, prędzej pośrednikiem.
Szukam Łazarza. Należał do Lukasa, komendanta S P. Tylko mi nie ściemniaj, że nie wiesz, kim jest Lukas.
Nie zamierzałem.
Wiesz cokolwiek o Łazarzu?
Żartujesz sobie? Nie przyjąłbym tego kastetu, nawet gdyby ktoś mi go wciskał. Nie jestem idiotą. Ta broń jest stanowczo za śliska.
Dlaczego przede mną uciekałeś?
Człowieku, co pięć minut ktoś zaczyna mnie gonić. Okej, może ludzie mają powód, żeby się wkurzać, ale ja wszystko naprawiam.
Tamto, tamte pytanie też było dobre.
Szybko, w końcu, czasami.
No.
Skąd właściwie wiesz, że Łazarz to kastet? Hm? Nie wspominałem o tym.
Daj spokój. Wszyscy wiedzą o zabawce Lukasa. Ciągle się nią popisywał. Gdyby ktoś myślał, że ją mam, uznałby, że zabiłem Lukasa, a to bzdura.
Ale ktoś chciał ci ją sprzedać, nie?
Mówiłem już. A, niech ci będzie. Może i ktoś chciał, ale nie powiem kto. Dbam o poufność klienta.
Przestań pierdolić! Gadaj albo...
Ma na imię Maja.
No, szybko.
Spotkałem się z nią w kamienicy na Meatpacking Square przy starym sklepie rzeźnika.
Szybki potwierdzacz.
Nic więcej nie wiem. Daj mi spokój. Widać stamtąd jakieś koszary czy coś takiego.
Znajdę to miejsce.
Mam, no, mam nowy tytuł na odcinek. Spotkanie z sześćdziesiątą.
Hakon. Hubert mówi, że jakaś kobieta oferowała mu Łazarza. Znasz Maję?
Nie. Dziwne, myślałem, że znam tu wszystkie kobiety.
Idę na Meatpacking Square.
Meatpacking Square? Pojebane miejsce. Są tam koszary, które wojsko postawiło jeszcze w
Oj, nie chciałem tego konać, sorry.
dwudziestym trzecim.
Cztery to są detektory.
Podobno jest w jednym z okolicznych budynków.
Okej.
O, to nieźle.
Odzywaj się, stary.
Dobra. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapki w górę. Napiszcie w komentarzu, jak wam się oglądał dzisiejszy film. No i co? Tyle. Siemano.